No, witam was serdecznie, moi mili, ja jestem Kaliber i pora porozmawiać. Ponieważ tytuł tego filmu nie jest clickbaitem albo słabym żartem, tylko to jest prawda. Postanowiłem zakończyć działalność na YouTubie. I pewnie niektórzy z was będą zdziwieni, bo jesteśmy dopiero w połowie cyklu Black Opsa sześć. Mają jeszcze zadebiutować trzy mapy, w tym nadchodząca mapa Zerwana Kurtyna, która wyjdzie drugiego kwietnia. I w tym materiale chcę wam powiedzieć, dlaczego postanowiłem zakończyć YouTube'a. I pierwszym punktem jest brak chęci i motywacji. Tworzenie poradników w moim przypadku jest czasochłonne. Trzeba nagrać cały gameplay, potem napisać komentarz, który trzeba nagrać, potem trzeba to zmontować, a na koniec udostępnić film na YouTubie. Problemem jest to, że zawsze dążę do tego, aby moje poradniki były jak najbardziej szczegółowe, tak aby każda, nawet najmniej zaawansowana osoba mogła wykonać daną rzecz. Czy to na przykład stworzyć cudowną broń, czy to wykonać główne zadanie. W głowie mam potem mnóstwo pomysłów na materiał, lecz nie zawsze to wychodzi po mojej myśli. Nagrywanie komentarzy też jest problematyczne, bo mówię niewyraźnie, a no i moja znajomość języka polskiego też nie jest dobra. Czasami po kilkanaście razy nagrywam komentarz, bo albo mówię niewyraźnie, albo coś źle powiedziałem. Z montowaniem też bywa różnie, a tu czegoś brakuje, a tu trzeba nagrać dodatkową scenę. To wszystko powoduje, że tworzenie jednego poradniku schodzi godzinami. Główne zadanie Citadelle des Morts tworzyłem dziesięć godzin, może nawet i więcej. Najgorsze jest to, że nie zrobię tego w jeden dzień, bo pracuję, a, pod, a podczas pracy przychodzą mi nowe pomysły, które nie mogę od razu ich zrealizować, przez co się dekoncentruję, albo nagrywam do późnych wieczorów i wstaję zmęczony. Te rzeczy powodują właśnie brak chęci do nagrywania. Już problemy miałem przy mapie Grobowiec, ale wtedy pomyślałem Kaliber, jeszcze kilka miesięcy i koniec. Tak, po Black Opsie sześć miałem zamiar skończyć z YouTube'em, ale szczerze mi się nie widzi nagrywania kontentu dla was. Nawet live streamy mnie nie motywowały, które są łatwiejsze, bo aby transmitujesz na żywo, bez wycinek, bez montażu, tylko czysty gameplay z komentarzem. I chyba myślę, że powiedziałem wszystko to, co miałem powiedzieć w punkcie pierwszym. No, drugim punktem jest stan nowszych odsłon Call of Duty. Według mnie C O D zmierza w złym kierunku. Każde nowe Call of Duty jest coraz mniej i mniej interesujące. Jest bardziej zbagowane, cały czas są jakieś problemy, żerują na nostalgii, wprowadzając elementy ze starszych odsłon Call of Duty, no i cena. Ja wiem, że inflacja i takie tam sprawy, ale czy te gry są warte osiemdziesiąt euro? Bo według mnie nie. Gdybym ja się nie zajmował YouTube'em, to bym ich w ogóle nie kupywał. Albo może bym je kupił, ale na promocji. Bo otrzymujemy produkt, który nie jest w pełni dopracowany. Ciągle są jakieś błędy, albo gra nam crashuje, albo resetuje nam statystyki, albo wchodzą potem aktualizacje ważące po kilkanaście gigabajtów, naprawiając stare błędy, tworząc przy tym nowe. No i teraz popularne jest korzystanie ze sztucznej inteligencji. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie taką akcję, ale w sezonie pierwszym kilka głosów zostało zastąpionych właśnie przez S I. I chyba prawie wszystkie głosy zostały podmienione. Z tego co wiem, to oryginalnie pozostał głos Weavera, ale reszta to myślę, że została zmieniona. Też była taka śmieszna wpadka Activision właśnie z użyciem S I, w której wyregenerowało zdjęcie świętego Mikołaja z sześcioma palcami. X kurwa D, żeby takie rzeczy trafiały się w firmie, która zarabia miliardy dolarów. I taka wpadka. No i oczywiście nie można pominąć kwestii mikrotransakcji. Ilość różnych pakietów ze skórkami jest przeogromna. Dostajemy pakiety ze skinem operatora, skinem broni, dostajemy jakieś dodatki do broni, wizytówki, emblematy, inne pierdoły, które kosztują dwa tysiące czterysta punktów Call of Duty, co przekłada się na około dwadzieścia euro za jeden pakiet. Pa- za cały pakiet żółwi ninja na przykład trzeba zapłacić osiemdziesiąt euro, czyli tyle, ile wydamy za nowego Call of, za nowego koda. Nie rozumiem, dlaczego ludzie te pakiety kupują, bo one i tak będą ważne przez rok, bo i tak za rok wyjdzie następny Call of Duty i potem ten cykl będzie się powtarzać. Taki system daje Activision potężny zastrzyk pieniędzy, liczony w miliardach dolarów. I w tej grze nie kupiłem ani jednego pakietu i się cieszę, bo to są zaoszczędzone pieniądze. No, no i okej, każdy robi ze swoimi pieniędzmi co chce. Natomiast radzę wam nie kupywać tych pakietów, bo to jest po prostu wyrzucenie pieniędzy w błoto. Będąc jeszcze przy tematyce koda, nie można pominąć zombiaków. Zombie z każdą odsłoną stają się dla mnie mało interesujące i nudne. No i owszem, Black Ops sześć jeszcze, jest jeszcze ok, ale ostatni raz tą grę uruchomiłem pod koniec lutego. Wtedy chyba zdobyłem rundę siedemset osiemnaście i to był ostatni raz, kiedy w tą grę grałem. A tak, M W Zombies było dobre do momentu, w którym wykonaliśmy wszystkie schematy i wszystkie zadania. Vanguard było gówniane. Black Ops Cold War wspominam dobrze i teraz pytanko do was. Czy chętnie powracacie z powrotem do nowszych odsłon Call of Duty? Bo ja nie. Vanguarda nie tykam od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, M W Zombies nie grałem od lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kilka razy uruchomiłem Cold War'a, ale nie, przepraszam. M W Zombies nie grałem od lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Kilka razy uruchomiłem Cold War'a, ale też mi się to szybko znudziło. Ale natomiast chętnie powracam do starszych odsłon Call of Duty. Black Ops jeden, Modern Warfare trzy, Black Ops dwa, Black Ops trzy. Może jest to spowodowane przez nostalgię, ale te gry sprawiały mi najwięcej radości i przyjemności, szczególnie Black Ops dwa. I nawet kilkanaście lat po premierze one sprawiają mi dużo przyjemności. I ogólnie w starszych odsłonach Call of Duty mamy też launcher, który nazywa się Plutonium.
Tam mamy przeróżne serwery, nieco zmodyfikowane systemem rankingu, z różnymi perkami, z większą ilością graczy. I grało mi się zajebiście. I czy miałbym tyle radości na przykład grając w Black Opsa Cold War lub Black Ops sześć? No oczywiście, że nie. I nawet zwiastun nowej mapy nie motywuje mnie do tego, żeby w nią zagrać, pomimo powrotu Railguna Mark dwa oraz Double Tapa. Tutaj warto jest przypomnieć punkt o, o wprowadzeniu elementów ze starszych odsłon Call of Duty. To mnie nie motywuje specjalnie. No i pora na trzeci, ostatni i chyba najważniejszy punkt, dlaczego zakończyłem kanały na YouTubie, to jest moja przyszłość, albo plany na przyszłość. Słuchajcie, w dniu premiery Black Opsa Cold War miałem lat dwadzieścia dwa. Mieszkałem wtedy z rodzicami, nie miałem specjalnych obowiązków. Dużo, ale to dużo czasu przeznaczałem na rozwijanie mojego kanału na YouTubie. Robiłem poradniki, streamy, gierki z widzami. Sam też dużo grałem w Cold War'a, ponieważ ta gra była dobra. Ogólnie wieczorami dużo czasu przeznaczałem na tą grę kosztem innych rzeczy. Na ten moment mam lat dwadzieścia siedem. Mieszkam od niecałego roku razem z, z moją dziewczyną. Mamy swoje plany na przyszłość, założyć rodzinę, kupić dom. Mamy też więcej obowiązków. I wolny czas chcę spędzić w nieco inny sposób, a nie ciągle grając w zombiaki i tworzyć dla was poradniki. I tak, ostatnio byłem na meczu wyjazdowym Jagiellonii przeciwko Cercle Brugge. Jakby co, to nie jestem kibicem Jagiellonii. Z dziewczyną spędzam więcej czasu wieczorami, albo kogoś odwiedzamy. Ponownie chodzę na siłownię, gram też w inne gry. Na przykład ostatnio przeszłem G T A pięć po raz któryś tam, teraz gram po raz czwarty w Wiedźmina trójkę. To są właśnie rzeczy, które robiłem w ost-, przeciągu trzech miesięcy, ostatnich trzech miesięcy, ale chodzi o to, że to są rzeczy, które sprawiają mi przyjemność. Jestem też taki bardziej wypoczęty, zrelaksowa-, zrelaksowany, pełen energii. Może dlatego, że YouTube troszeczkę mi namieszał w głowie. I powracając do tych dwóch pierwszych punktów, bo jeżeli do takich sytuacji dojdzie, a na pewno tak będzie, to YouTube'a zostawię na bok, bo będzie przeszkodą. No bo jak zostanę ojcem, to nie będę poświęcał czasu na nagrywanie dla was poradników. Jak kupię dom lub mieszkanie, to poświęcę czas na remont, bo z moimi możliwościami finansowymi nie stać mi na zakup, na zakup działki oraz na zbudowanie domu. Więc przyszłościowo YouTube'em nie będę się zajmował. Może gdybym zarabiał sensowne pieniądze na YouTubie, takie przekraczające lub mniej więcej zrównać się z pensją, którą mam, którą mam teraz z pracy, to bym traktował YouTube jako stałe źródło dochodów, ale to tak nie jest i nie będzie. Tryb zombie w Polsce nigdy jakiś specjalnie popularny nie był i kanałów o tematyce zombie jest Mało, bardzo mało. W przeszłości mieliśmy Maxinio, Spartan Skill, Zombix, nawet i Solak, który od trzynastu lat tworzy content zombie, przestał nagrywać poradniki, bo stracił motywację, po tym jak zdemonetyzowali mu kanał. Przed nagraniem tego filmu mieliśmy tylko dwa kanały, czyli ja i Makler Games, a teraz zostanie tylko jeden kanał. Jest jak jest, ale zdania nie zmienię. Czy będę robił jakieś streamy od czasu do czasu? Też raczej nie. Ale skłamałbym, gdybym powiedział, że ja nic nie będę streamował lub wrzucał jakieś gameplay. Jeżeli czujecie się zawiedzeni tą informacją, to przepraszam. Ale musicie zrozumieć moją sytuację oraz zrozumieć, że życie to nie tylko YouTube i zombiaki. Trzeba się cieszyć życiem, moi mili, bo nigdy nie wiadomo, co się może przytrafić. To są właśnie te informacje, to są właśnie te trzy punkty, które chciałem się z wami podzielić, moi mili. Planowałem już tak od kilku tygodni to nagrać, natomiast pomyślałem sobie wtedy, że to jest właśnie ten moment, w którym po prostu muszę powiedzieć, że kończę z YouTube'em, ponieważ, no, jak mówiłem, brak motywacji, kody stają się coraz słabsze i słabsze, no i przyszłościowo nie widzę, abym dalej zajmował się YouTube'em. Kochani, dziękuję wam za te trzy tysiące subskrybentów na kanale. Dziękuję wam za oglądanie moich streamów i poradników. Dziękuję wam za ponad pięćset tysięcy wyświetleń. Dziękuję wam za fajne spędzone chwile. No i dziękuję wam za to, że przez siedem lat byliście częścią mojego kanału. W tym materiale to na tyle. Trzymajcie się i do widzenia.